Wesołe jest życie, staruszka, wesołe jak piosenka jest ta. Gdzie stąpnie zakwita mu dróżka i świat doń się śmieje. Ha, ha. Gdzie stąpnie zakwita mu dróżka i świat doń się śmieje. Ha, ha. Ha, ha.
A, dobrze. Los Santos. Pieprzone Los Santos. Właśnie takim głosem będziemy też mówić naszym, naszym starym dziadkiem. No może nie aż takim starym, wiadomo. No podbiec też gdzieś tam potrafi, ale przede wszystkim zastanawia się, co u niego jego córki, która wyjechała. Pamiętacie gdzie? Do Mediolanu dziewka się puściła. Charlie od wielu lat już y, samotnie mieszka w tym przeklętym mieście. Raczej stara się nie wychodzić z domu, ale ostatnio no, postanowił, że, że zmieni coś w swoim życiu i, i zaczął po prostu z tego mieszkania wychodzić i poznawać coraz to nowych ludzi. No ale przede wszystkim znaleźć jeszcze miejsce dla takiego starego dziada jak on. Ej, ej, młodzieńcze, skąd ty masz taki samochód?
Do sklepu.
Którego?
No, na tego, na Autohasa po prostu pojedzie. Chociaż tego co wiem, to już nie mają tam więcej e, danych sztuk. Nie trzeba pewnie po prostu salonu kupić, ale tam już.
Auto z komisu masz, tak?
Nie.
Dobra, dzięki, na razie. Kurwa, zamknął go? Kurwa, zamknął.
P jeden R P E K trzynaście trzydzieści siedem to twój dziewiąty miesiąc.
Dzień dobry. Dzień dobry. Dzień dobry. Dzień dobry panu. Jak pięknie pan dzisiaj wygląda. Może pan by się zainteresował moją córką i ściągnął ją z Mediolanu, może jakiś taki przystojniak z kasą. Spierdalaj, dziadu. Aż ty kurwa. Gdzie to było ten salon samochodowy? Chyba tutaj. Piękne, piękne imię masz. Stary jestem, starą twarz. Dobra, zobaczmy, czy coś będzie na mój portfel. Ale blondynka piękna, te włosy, wypachniona perfuma, spodnie nowe. A to już nie te czasy, żeby podrywać kobiety. Dzień dobry, to się pan tutaj zajmuje? Tymi samochodami wszystkimi? Co, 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 co? Co ty chcesz? Co? Idź mi stąd i to już. <laughs> Co jest unbelievable, co? Unbelievable chyba, że ja nie mogę nic tu kupić, kurwa. Puk, puk. <laughs> Dzień dobry. Dzień dobry. Halo, halo. Dzień dobry, dzień dobry. Jaki piękny dzisiaj dzionek w sam raz na kupienie nowego pojazdu. Dzień dobry. Otwierajcie to. Otwierajcie to. Halo, chciałem samochód kupić. Otwórzcie, toż widzę, że jesteście. A to kurwa mata, gila z nosa, kurwa. O, patrz. I tutaj, na szybkę i spierdalać. Będzie ta jeszcze chcieli, żebym coś kupił. Chcesz człowiek, kurwa, pieniądze im dać, a oni nawet słowa, kurwa, do klienta. Przepraszam, a mam, mam teraz klienta, pan przyjdzie później, czy coś, zamknięte, kurwa, głowy. Tak to wychowuje tę młodzież, kurwa, dzisiaj. Tylko by chcieli, a nic dać. Tak. Tylko by, kurwa, chcieli, a nic dawać. To są błędy edukacji.
A K U K U sto jedenaście to twój dziesiąty miesiąc P P.
To są błędy wychowania. Ja na przykład swojej córki to nauczyłem dawać.
Kłaniam się i pozdrawiam cieplutko testree.
Kurwa, no właśnie. Ech. Oho, tutaj praca dorywcza. Na skuterku. No i zobaczcie, widać, że chłop już taki średnio w R P ogarnięty, nie? Już widać. To jest jakiś świeżak. Zobacz. Okej, stoi na czerwonym. Plus dla niego, ale kurwa w garniturze? W garniturze na skuterku? Panie.
A czemu nie ciepły jest, kuwa?
No ciepło jest, no. Kurwa. Nie podoba mnie się to. Dzień dobry. A tam są ludzie. Tam są jacyś ludzie. O czymś rozmawiają. To może ja już zacznę. <laughs> Cyk, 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 cyk. Sobie pozamiatamy, kurwa.
O. Cyk, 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 cyk. Kurwa, dobra, przerwa teraz. Zauważy mnie ktoś czy nie? Cyk, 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 cyk. Tak, ja już tak jakbym był tu, kurwa, zatrudniony, będę się zachowywał. Powiem, że klucze zapomniałem, żeby dali mi klucze do komendy i żeby mi, kurwa, dali najlepiej dostęp do miejsca, gdzie są kartoteki. Tak. Albo na przykład, o właśnie, skonfiskowane nielegalne rzeczy. I będę schował... <gasps> Ty, stary Charlie, kurwa, ty masz pomysły. Właśnie tak, dostęp do policyjnego magazynku i będę podbierał po gramie kokainy, po gramie, kurwa, marihuany i będę to napierdalał później na miasto. Mhm. Tylko muszę się wkręcić w tę robotę. Na pewno to nie będzie dzień, na pewno to nie będą dwa dni. Muszę w takim razie zdobyć ich zaufanie. Tak. Mhm. Idą.
Co jest?
Dzień dobry.
O, bo kurwa, taka plama, widzę właśnie, nie wiem, a tu ktoś, ktoś zmiata, nie zauważyłem pana, bo to widzę, że jakaś taka kubka jest, kubka tego kurzu całego i tego zmiotku.
Dzień dobry. Kochaniutki, ty pracujesz tutaj?
A aktualnie jeszcze nie, aktualnie jeszcze nie. Więc no niestety tobie nie zapłacę.
Och, dobra.
Wydaje mi się, że komenda ma więcej do zapłacenia niż ja.
Wiesz co, a to nawet nie chodzi o pieniądze, to nawet nie chodzi o pieniądze, ja tutaj, można powiedzieć, pomagam.
Tak? Tak, czysta frajda, spontanie.
Ech.
<laughs> Tak, czysto, czysto.
Tak, tylko klucze bym potrzebował, bo nie mogę dalej wejść.
A wydaje mi się, że tam na parkingu ktoś był. Może mogę może podejść, pokażę ci, gdzie, gdzie oni są.
O, dobra, dobra. O.
Jak chcesz, to sobie odłóż szczotkę. Raczej tobie nie zabierze. Ale ty, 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 o, ale ty po prostu nie masz kluczy? Słuchaj, a czy czasem jesteś tutaj jakimś wyłudzaczem pieniędzy?
Właśnie nie ma.
Co? Dla funkcjonariuszy?
Ja?
Polujesz?
Ale, ale ja?
No?
A takie oskarżenia na dzień dobry?
No nie wiem, to jest retoryczne pytanie.
A czy to chodzi o kolor skóry? O co chodzi panu?
Jaki kolor skóry?
Człowiek z dobrego serca przychodzi posprzątać troszeczkę, zrobić coś dla tych, dla tych cudownych policjantów?
Tak po prostu posprzątać? To jest dziwne, to jest dziwne, naprawdę. To jest... Jakich jointów? A widzisz, wszystko wyszło, wszystko wyszło. Masz jointy jakieś?
Jakich jointów? Powiedziałem cudownych policjantów, ty.
Cudownych policjantów.
Jak ty żeś mnie zrozumiał?
O. Jakoś tak wyszło.
Cieciok.
Dobra, to chodźmy dalej.
Jedźmy, jedźmy.
A na pewno nie masz tych jointów?
No nie mam.
Słuchaj, bo to jest ważna sprawa. Chcesz tutaj, chcesz tutaj sprzątać komendę, a masz jakieś jointy, to jest dziwna sprawa.
No nie mam żadnych jointów. Ja nie palę takich rzeczy.
Słuchaj, ty pewnie chcesz się zakraść do magazynku, co?
No gdzie?
Przyznaj się. Do magazynku, już widzę ten zły wzrok.
Ja... No, no co ty, panie, no...
<laughs> Już widzę ten wzrok. Co?
Ach, kurwa chcę, no chcę.
Charytatywnie, tak? To patrz, charytatywnie, za darmo.
Masz mnie, masz mnie, masz mnie, dobra, chcę.
Jeszcze raz za darmo.
Ale pomożesz mi to zrobić, pomożesz mi to kurwa zrobić, pomożesz mi to kurwa zrobić.
No, widzisz. No co, jeszcze chcesz? Nie, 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 nic mnie nie wplątasz w takie rzeczy. Słuchaj, ja dopiero tutaj będę przeniesiony, rozumiesz? Będę o, oficjalnym funkcjonariuszem Departamentu Policji.
Aha, będziesz dopiero, tak?
I to...
Czyli jeżeli pójdę teraz do jakiegoś funkcjonariusza i zgłoszę, że przed chwilą oferowałeś mi narkotyki i sam je zaczepiłeś, to mogą cię nie przyjąć.
No, w połowie. Kto?
No to idę.
Nie, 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 nic takich rzeczy. Słuchaj, dziadek, dobra, pomogę, sorry.
Ha, no, no i świetnie, no i świetnie.
Chodź, chodź, obok, chodź, chodź, chodź,
<laughs>
chodź, chodź, czekaj. Dobra, tutaj on jest zaczytany w telefon. Słuchaj, dobra, tak się, ta, ta sprawa jest trochę bardziej skomplikowana, bo już służyłem w policji i robiłem takie rzeczy, ale ja, że tak powiem, umiem działać z ludźmi.
Aha. No.
Dobra, jakie masz, jakie masz, jakie żądania, jak to się mówi? Jak, co ty, co ty chcesz ode mnie, no?
Żądania jakie mam? No słuchaj, no głównie chodzi mi o pieniądze, tak? Albo narkotyki.
Czyli dobrze trafiłem.
Dobrze trafiłeś, dobrze trafiłeś.
Nawet, nawet dwie rzeczy trafiłem. No dobra, pieniądze, narkotyki.
Szuk, rozglądam się za czymś. Po prostu chcę, po, po prostu pieniądze chcę zarobić, tak?
Rozumiem. Słuchaj, słyszałem.
Pomyślałem, że w policyjnym magazynku może być naprawdę dużo broni fajnych, ciekawych i tak dalej.
Właśnie, właśnie, słuchaj, nie wiem, czy wiesz, na tyle jesteś ogarnięty, ale co jakiś czas policja te wszystkie rzeczy skonfiskowane, szczególnie substancje, twarde, miękkie, narkotyki po prostu, wywożą je i po prostu spalają w takim dużym kozle. Po prostu wszystko mieszają i palą po prostu gazem, palnikiem i jest pięknie.
Co? Niszczą? Boże! Boże, kurwa!
Wszystko palą.
Dlaczego? Przecież to mógłby ktoś skorzystać.
Mają tam niezłą jarkę, słuchaj. No właśnie, i to jest szansa, że jak oni to wszystko przygotują, będzie można to już zabrać, ja wtedy wyjdę, przyłożę kartę, pójdę sobie na kawę, a ty wejdziesz, wejdziesz i po prostu będziesz, będziesz robić co chcesz, mnie to nie obchodzi.
Dobra, pasuje mi to. Jak będziesz już policjantem, możemy wejść w taki układ.
Tylko... A, to chwila, moment, dosłownie chwila, moment. No słuchaj, ale co ty dasz mi w zamian, co? Jednego jointa?
Nie, nie, będę ci odpalał procent.
Jeśli, słuchaj, a, naj, a może lepiej, lepiej, będziesz mi jakiś...
Gruby King, dziękuję.
Czakrę podstawy.
Dobra, trochę ciszej będę mówił, bo widzę, że już się czają, czają się.
W tym momencie być może
Czy?
No, na mojej słuchawce dostaję informację, że już się czają.
natychmiast
Słuchaj, o, będziesz mi po prostu dawał jakieś ciekawe informacje, co?
wokół swojego splotu słonecznego. Oczyszczam w tym momencie czakrę podstawy.
Okej.
Cieka- jakieś ciekawe, bo to wiesz, tobie zawsze coś się wrzuci w ucho, wiesz, a mi się może przyda, nie?
No dobra, a co cię ciekawi?
Kreślenie pięć to twój jedenasty
Co cię ciekawi? Mordeczko,
Słuchaj, powiem tak.
miesiąc.
kurwa, ja wiesz, ja znam kurwa gangi.
Bang, bang. Słuchaj. Gangi znasz? A to z getta jesteś?
Byłem kiedyś.
I co, wyszedłeś z getta, ta? Wyszedłeś z getta na śmietnik.
Tak.
Jeden, że tam był niezły śmietnik, to jeszcze drugi jest kolejny śmietnik.
Jaki śmietnik? Ale jaki śmietnik?
Na śmieć...
Przepraszam, wypraszam sobie, ta koszula?
Na śmietnisko wyszedłeś, po prostu.
Ta koszula w latach dziewięćdziesiątych była kurwa bardzo droga, tak?
W dziewięćdziesiątych czasy dziadek się zmieniły.
Dobra, pomożesz mi czy kurwa nie pomożesz?
Dobra, to po prostu.
Dobra, tylko wchodzę w ten układ, że ty będziesz dawał mi jakieś ciekawe informacje, ja przez to, dzięki tobie będę się piął do góry, na stopniach, na szczebelkach, a ty będziesz miał, no, jakiś tam dostęp do magazynku jakiś czasem fajnych fantów, co ty na to?
Pasuje mi to, pasuje mi to, mało tego. Możemy zrobić, możemy zrobić jeszcze tak.
Tylko ja tego, ja tego wybierać nie będę, ty to będziesz wybierał, ja ty tylko dam szansę.
Możemy zrobić jeszcze tak. Słuchaj, ej, będziesz mi dawał dragi, które będę sprzedawał, a później powiem ci, kto je ma.
No.
Ty będziesz ich łapał i będziesz zabierał im te dragi.
O.
Później będziesz mi je dawał i ja będę znowu sprzedawał. I tak.
Sprzedawał, czasem sobie wypalał. Oho.
Aha.
W sumie to dobry pomysł, dobry dziadek pomysł.
No i świetnie, no i świetnie.
Ty będziesz chciał kasę, ja będę miał gościa.
Tak. Będziesz łowił wszystkich, kurwa, z tego miasta.
Nie kończące się kółko.
Wszystkich, wszystkich, mordzia.
Wszystkie wybijemy. Ja będę najwyższy, najsilniejszy, największy. O, blues, big blues.
A, zobacz, aż powiem ci, tak się, tak się <laughs> tym zajawiłem, że aż mi sutki stanęły.
A.
<laughs>
Dobra, dobra, nie przesadzaj.
No.
No dobra, o, tylko wiesz, to wymaga wszystko czasu, wiesz. Pierwsze, pierwsze kroki są jak zawsze najwolniejsze.
Dobra, dobra.
Słuchaj, ja się ogarnę w moim środowisku. Ty tam popytaj, zobacz, co to tam działa, w czym działa i po prostu będziesz mi podrzucał ludzi.
Dobra, ale to potrzebuję funduszu operacyjnego jakiegoś. Pięć stówek.
Słuchaj, mogę ci kurwa z buta dać, żeby poleciał do jakiegoś gościa i ogarnął informację.
No ale dobra, to słuchaj, bez pieniędzy to ci ciężko będzie.
Ci wykopię zaraz tam. Ja mogę ci prowiant jedynie dać.
Dobra.
Dobra, co ty chcesz?
Jakieś jedzenie i narkotyki.
Jakie narkotyki? Ty masz trzeźwo działać.
Mefedron może być. No, no, działać, działać, no.
Trzeźwo myśląco działać.
Jak mam, jak mam złapać nielegalsów, jak nie będę miał narkotyków?
Słuchaj, dasz im kit, słuchaj.
No słucham, słucham i nic nie mówisz.
Słuchaj, to jest woda. Zwykła woda, jakiś tam jakiś cytrynowa coś.
Aha.
Słuchaj, ale im wkręcisz, że tak naprawdę to jest przykrywka i to jest jakieś opium. To jest jakieś narkotykowe opium.
Tak.
Po prostu to można, wypijesz to i stary odlatujesz. Tylko ty tego nie pij, bo to jest po prostu zwykła woda.
A, wiesz co?
Bullshit jest po prostu.
Ja, ja tobie to nie wróżę kariery w policji, kurwa. Jak ja mam, kurwa, na, na, na soczek, kurwa, złapać bandziorów?
Słuchaj. <laughs>
To trzeba im dać próbkę, wciągnąć z nimi, polatać z nimi po mieście troszeczkę, kurwa.
Słuchaj, to jest niepozorna butelka. Nie.
Ja żyłem w tym mieście i wiem, jakie są zasady. Dasz komuś takie coś, to ci odpierdalają na miejscu. Chcesz, żeby mieć, kurwa, dziadka na sumieniu?
A?
Chcesz?
Słuchaj. Ty, ty mi pomożesz, ja tobie pomogę. To wszystko, mówię, powolne kroczki. Czy jakiś o, gościu pewnie, widziałem go.
Dobra. Dobra.
Słuchaj, mogę ci tą wodę jedynie dać, wkręcisz dobry kit, już będziesz miał takie.
Zacznijmy od tej wody. Zacznijmy od tej wody, dobra.
A to na moich oczach chciałeś ją wypić, tak?
Słuchaj, jedno dla mnie, drugie dla ciebie, no wiesz, na wymianę.
A, w, w porządku. I załatw mi fuchę tutaj, żebym pozamiatał trochę czasami. Jakieś informacje zdobył, wiesz?
Słuchaj, no mogę ci wkręcić, ale oni na razie też do mnie nie są zbyt nieufni.
Na ziemi leży. A, jest.
Dobra. To powodzenia.
Mówię ci, na razie trzeba...
Jaki ty, jak ty się nazywasz w ogóle?
Blues, blues tam mnie mówią.
Blues. Dobra, masz jakiś numer telefonu czy coś?
Tam. Tak się skojarzę, że mam, ale nie dzwoń do mnie. Tylko jak będziesz miał coś ciekawego, co mi pomoże i tobie pójdzie na korzyść.
No to daj. W porządku. Dobra, mów numer.
To moment, moment, moment. trzy pięć
Trzy pięć
dwa siedem dwa.
dwa siedem dwa.
Ta, blues przez dwa S.
Dobra. Tak żebym zapamiętał, blues wtyka w policji. Dobra.
No, niech będzie. No, ach, chuj, mnie to nie interesuje.
Spokojnie, nikt się nie zorientuje, nikt się nie zorientuje. Dobra.
Słuchaj, ale daj mi do ciebie cynka, skąd wiesz, kto dzwoni? Jak będzie jakaś...
Słuchaj, zadzwonię do ciebie i powiem, że ptaki latają kluczem i będziesz wiedział, kto dzwoni.
Okej. Taki to klucz.
Ja zmieniam numery telefonów co dwa, trzy dni, także jestem profesjonalistą.
<laughs> Dobra. A, to na pewno się dogadamy, jak zmienisz numer. Ja też zmieniam.
Ptaki latają kluczem, niech to będzie hasło.
No to klucze.
Trzymaj się, Blues. Do zobaczenia.
Dobra, trzymaj się, Baba Jago.
Cześć. Oż ty kurwa gnoju. Dobra kurwa, no to mamy w takim razie. Trzeba tylko doprowadzić do sytuacji, w której on mi wręczy narkotyki, a ja pogadam z komendantem, że mam skorumpowanego psa na wyciągnięcie ręki. Oj, tak się robi biznes w tym mieście, kurwa. Tylko żebym... A właśnie, miałem iść na komendę posprzątać. O nie. Co miałem zrobić, kurwa? Nie pamiętam już. O chuj, dobra, idę po prostu. Dzień dobry, policjancie. Dzień dobry.
Yy, dobry.
Mam takie pytanie, nie potrzebujecie jakiejś pomocy?
Czym?
Chcę coś ze sobą zrobić, ze swoim życiem. Kiedyś byłem prywatnym detektywem, ale te stare lata już ze mną.
Czy jak pan chce, może pan złożyć papiery, tylko musi pan mieć kategorię B prawo jazdy, pozwolenie na broń pomoc.
Papiery, papiery. A gdybym po prostu podał nazwisko policjanta, który chce być skorumpowanym psem, czy to wystarczyłoby, żeby pomóc?
To jak pan ma informację, zawsze może pan powiedzieć.
No, mogę powiedzieć, nie muszę powiedzieć, prawda? Mam niestety też straszne braki pamięciowe.
No nie musi pan. Pamięciowe.
Tak, tak, tak. Byłem u psychologa i psychiatry, leki nie pomagają. Ponoć tylko i wyłącznie duży plik pieniędzy może mi odświeżyć pamięć.
To pomaga na braki pamięciowe.
Ale takiego akurat przy sobie nie mam, żeby na niego zerknąć.
<laughs> Ja też nie.
A, no to nie pogadamy. Ale jak będziecie się chcieli dowiedzieć, kto w takim razie jest szczurem i kretem?
No jak, do, jak będziemy kasę dostawać z wypłat, to możemy porozmawiać.
Dobra, dobra, to łapcie mnie na mieście w takim razie.
Nie ma sprawy.
Do zobaczenia.
Będziemy łapać. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Zawsze działa. Tutaj wszyscy bez kasy na razie. Ale biegnę tam jakiś biegacz sprinter. Pierwszy! <laughs> Przegrałeś, kurwa, ze starym Johnem.
Już nie ścigałem się z tobą.
Jak to nie?
No tak to.
A to sorki. Kurwa. Się obzdurało, że to wyścig jakiś. Koniec świata jest bliski! Ach. Pamiętam, że miałem dzisiaj się przejść na komendę. Muszę tam w końcu iść. Sprawdźmy, co ja mam w ogóle w telefonie. Jakieś kontakty są? Yellow Pages. Salon samochodowy P D M już otwarty. Otwarty, już otwarty. Kto to kurwa pisał? Z tej okazji loteria. Do wygrania jeden z trzech Maxwell A B S O. Kup los u pracownika, dodatkowo ucinamy sto dolarów na wybrane pojazdy. Kup skuter i nie jeździ rowerem. Komis for Wheels otwarty. Zapraszamy. Używane samochody i motocykle w najlepszych cenach. Adwokat dostępny. Frank Schultz. A mogę do komisu na przykład zadzwonić?
No admini by musieli pomóc, nie? Bo mogę sobie wymyślić, że jestem starym mafiozą, ale no chuj z tego, jak nie mam żadnych kontaktów.
Oni odbierają.
Aha, a tutaj jest ten. Al Grande.
Dzień dobry, słucham.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Halo, halo.
Halo, dzień dobry. Kto dzwoni? Z kim przyjemność mam?
Halo, nic nie słychać.
Dzień dobry.
Głuchy telefon.
To se pan żartów, kurwa, nie robi. Gówniarze pierdolone dzwonią i później, kurwa, głuchy telefon. Mi impulsy tylko nabijają.